Hej, cześć, witajcie serdecznie, ja jestem Bartek, a ze mną jest Natalka. Cześć, przywitaj się.
Cześć.
Haribo. Nie. Sąsiadka z dołu inaczej.
I, i dzisiaj
Pokażemy wam Try to not, Try to not Laugh Challenge.
the best
I właśnie yy, karą będzie malowanie po twarzy mazakami, żeby nie robić reklamy, to wam nie pokażę.
i, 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 i.
Yy, no i ja zacznę pierwszy.
Whoops. Okay, well, all right. I gotta stop doing this. Oh, come on. Seriously?
Mhm.
It's twenty sixteen. There's no more games.
Mhm.
New year, new me, and I...
Don't you open up that window.
Sorry. My bad. Sorry.
Nie, nie, nie. Za dużo thug life'owych rzeczy. Nie wiem, co się stanie, ale zaraz... Nie. Czekajcie, zaraz wracamy. No dobrze. Jak widzicie, wyglądam pięknie.
Masz brodę tu.
Brązowy mazak, wąsy, brwi.
Się.
Pięknie, nie? Też tak myślę. Dobrze, teraz pora na Natalii E.
Co ja? O, dzień dobry.
Key to success.
Naprawdę, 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 naprawdę. Zaraz wracamy. Panie i panowie, Natalka teraz wygląda tak.
Mam wąsy.
Ładny makijaż. Teraz ja.
Perfect.
New me! I told y'all!
I'm so sick of that same old love. My body's had enough.
No, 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 no. Ah, get out my face! Get out! Anybody got an iPhone four charger? twenty sixteen, catch up. Merry Christmas. I got you that Xbox you wanted. Didn't I tell you I wanted socks? Uh, you. Don't let that happen again.
What are you guys doing?
Oh, we're just shooting a vine. Yeah.
<laughs> Okay.
Toss me my keys.
Send my keys.
O nie, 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 nie.
Mm. Wracamy zaraz.
Dobrze. Natalka mnie pobiła.
I gir poleciał.
<laughs>
Mhm, teraz ja. Tak. Dobra, to zaczynaj.
Why the fuck would I say Christmas tree?
Nie było. Nie.
Who wants to get crazy for New Year's?
To było piękne.
Ja dedłem. Tak nie było, nie było. Mhm. Mm, będę płakać. Ten challenge jest finał.
Mhm.
Dobra.
Natalka zaczęła płakać.
Będę płakać. Eee.
Forever alone.
O, ja go pobiłam, a, a on mi oddał.
Dobrze.
Hey, come over. But I'm straight. I got pizza.
Nie mogę. Co? Uuu, a, uh. Zaraz się widzimy. No dobrze, jestem Rudolfem i mam na czole pupa. Pupa. Pupa!
Aha, teraz ja, dzień dobry.
Tak.
Czemu się ciągle witam?
Gonna give Grandma a test drive.
Oh, you motherfucker! Stop this motherfucker car! Stop!
And many more. Yes. What'd you wish for? I wish the candle would go out. I'll be there at five.
Where'd you go?
Właśnie to się, proszę Państwa, odbywa, gdy spadnie Wam telefon.
<laughs>
Pięknie wygląda, prawda?
Dobra, rysuj. Ciekawe.
Okej, pokaż się, proszę. Allah Akbar!
Jestem Allah Akbar. Mówi, czyli, czyli Palejsram.
Tak.
Nie, to było bu.
Zostawiam to bez komentarza.
<laughs>
Mm.
Years, but I didn't get invited. Oh, it's gonna be awesome. Oh, have fun. I ain't paying for nothing. You good? You got it. Really? I thought you were on a diet. Um, does it look like January first yet? Uh, no, you look stupid. So I've been thinking, and I decided we should get married. Okay, but I have to propose. What if I propose? I would say no. And I would kill you, so... Hello! Uh, hello, son. Huh? Uh, hello from this side! Oh, hello. Oh, okay, from this side! Son, why you keep moving?
Nie!
Lunchtime.
A wiem.
Widzimy się za chwilę. Okej, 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 moi przyjaciele. Mam kwiatka.
Ładny.
Przecież wiem.
Jak ładny, zostaw łapkę w górę i...
A jak brzydki, to i tak zostaw łapkę w górę.
No.
I, i, i więcej będzie ze mną challenge.
Email saying I won a million dollars. That's called spam. Oh, yeah. Because a Nigerian prince has enough time to spam.
You guys get a little bit closer together, please?
Yeah, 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 sure.
Just like a little bit more.
Okay.
Like, embrace him a little bit, Jay.
I feel like this is too close.
That looks great.
For the new year, I'm gonna eat healthy. New year.
Nie mogę.
No to, to no, ten chłopiec wszystkich rozwala.
Sorry.
Zaraz, zaraz. Dobrze, moi przyjaciele i, i przyjaciółki. Natalka ma kupę na brodzie.
Lajka za to, bo, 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 bo ja tak do domu będę.
No, no. Biedna Natalka.
And you? Instead of getting a number ten, yeah, I'll get it without cheese. Happy New Year.
Class, what do you do when you come home from school? Homework. I read novels. I set my book bag on fire. Another bad one.
Do me a favor, hold all my calls.
Approve memos. Lead a workshop.
Five years old and I'm about my business. Plus I got a brand new whip for Christmas. A couple silly bands on the wrist. What is this? Somebody better tell 'em I'm.
Put it back. What? I'm watching it. Put the shit.
Niepełnosprawny.
Baby, let me wear your hat.
No, stop. Hey, stop, stop.
Please, let me wear your hat.
No!
You can have your hat back.
Don't touch it!
I still don't have a New Year's resolution.
Nie, ha, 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 ha. Śmiejcie się razem ze mną. Natalka napisała Dino Mite, daj suba. Posłuchajcie się rady Natalki.
Haribo.
Haribo.
Bo Haribo są dobre, twarde i się macie super.
Twarde?
No, Biedry są
You can lose. Be less lazy. Don't be such a bitch. Hey, damn! Shit!
I want to say thanks again, guys, so much for coming out tonight. Yo, I'm not fucking gay, dude.
Suba daj.
I'm not fucking gay.
Za to masz dać suba, bo wiem, że nie dałeś. A. Było, było, było. Było. Dobra, sorry.
Okej, a więc Natalka ma fioletową wysypkę. Ja nie ma.
No,
When dance is life.
Nyga, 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 nyga.
What? What are you doing? Looking for a ringtone. Boy.
Wytrzymam.
Three, two, one. Happy New
Suba daj.
New Year. Shut up. New. Shut me up. My New Year's resolution is shut up. To lose weight. Shut the fuck up.
Anita. I go to church now and I am in love with Jesus. Jesus.
Talking about?
Any last words? Follow me on Instagram? Sure, fam.
Just kidding, it's a video.
I can't believe you fell for that.
I'm sorry. Hey, Alpha. Oh, what's up? I've been seeing you since last year.
Po dziesięciu minutach kończymy. Dam radę.
Yesterday.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Thanks for shooting this for me, Dad.
Okej, jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!